Siema mordy, pokażę wam w tym odcinku szafkę mojego młodszego brata. Obecnie gram na jego koncie, mm, trochę mu już karnetów wbiłem. Jak widzicie, on też sobie sam też trochę powbijał. Zostało mu tylko tak mało, a dni jest coraz mniej. Trzy dni zostały, a mu zostało tylko dwa i pół. Nawet niecałe dwa i pół, ale dobra. W sklepie mamy takie rzeczy, jakieś tam badziewia. W sumie nic ciekawego. Dobra, szafka. Najpierw y, do skinów sobie przejdziemy później. Najpierw może muzyka. Muzyka, no widzicie, taki, taka. To jest klasyczna. Może podgłoszę. To jest jeszcze takie coś. Ale to jest najfajniejsze chyba. Także mm, lecimy sobie do banerów. Banery ma takie. Mm, nic nowego. No i tu ma takie Battle Royale, takie tam inne sobie pozdobywał. No i tam farba, no to kogo to interesuje, no to co, lecimy sobie do broni. Bronie ma, znaczy skórki do broni to ma takie, ma kostkę, ma coś takiego, takiej lamy, tu ma walentynkowe, to jest coś takiego, to mi się nie podoba. No i to jest też coś takiego, jakieś czerwono-czarne. Nie no, najbardziej z tego wszystkiego to mi się ta podoba. Kevin i E Q. Dobra. Mm, bronie to tam nie będę na różnych pokazywać. Mm, dobra, tańce i inne takie, dobra. To chyba każdy zna. E, tutaj są farby, Tilted Towers, jakiś tam karton, coś takiego. Jakiś ten z siódmego sezonu, tutaj z tego. Tu jakieś emotki. O, tutaj tańce, dobra. Pokażę wam chyba tylko tańce, bo to jest najfajniejsze chyba. Tu ma coś takiego. To mi się bardzo podoba. Kupił sobie w sklepie. No, ta mi się też bardzo podoba. To jest coś takiego. To mi się też tak średnio podoba. Daba nogami mu wygrałem, jak y, zdobyłem wina. To jest Bat Signal, coś takiego. Że niby Batman. To są jakieś tam bąbelki. To jest takie coś.
No a to wygrał w karnecie bojowym. To jest jeszcze coś takiego. No i jakiś epicki taniec. Dobra, emotki, emotki to wiadomo, takie cyfry. Ta mi się bardzo podoba. Tutaj ma jakieś tam farby, tego nie będę pokazywać. Tu ma jakieś butelki do rzucania. Dobra, teraz przejdźmy sobie do czegoś takiego. Tu ma takie, takiej lamy. To jest coś takiego. Nie wiem, jakiś error w ogóle. To jest nawet fajne, neonowe takie. Tu ma popcorn. To takie średnio mi się podoba. To jest pirackie z ósmego sezonu. Ja to mu wygrałem, jak zdobyłem wina. Nie, to było w karnecie bojowym. No to jest coś lodowego z siódmego sezonu, też z karnetu. To jest z tego sezonu chyba, ale nie pamiętam kiedy on to zdobył. Lotnie, lotnie też to wiadomo. To jest za wina, za zdobycie wina wygranej. Bardzo fajna lotnia, mi się podoba. To jest też za zdobycie wina. No to też zdobyłem mu. To Royal Left, to fajne nawet. To jest też spoko lotnia, ale jej nie używam. To ma też taką. No to jest też taki Pixel Pilot, coś takiego. Takie ze starych gier ośmiobitowych, fajne. Tu jest lamy z szóstego bodajże sezonu, albo z któregoś tam, piątego może. Tu jest takie coś, której obecnie, ja tą obecnie używam, a mój brat używa tej. Ta jest lamy. Dobra, kilofy. Kilofów nie ma za dużo, to jest zwykły. Tu są takie. Za zadania. Tu są jeszcze takie zielone. Z karnetu. Tu jest ten, ten mi się bardzo podoba. Tu jest taki epicki kilof. No on jest strasznie duży, także go nie używam, ja używam tych. Dobra, plecaki, plecaki ma takie. Ten to w ogóle jest stary już. Ten jest y, takiego gościa. Ten nie za bardzo... No ten za, wygrałem za zadania. Ten, ten jest do postaci którejś tam, zaraz wam pokażę. To jest decha, się dostaję na początku sezonu. To jest taki Game Boy, coś takiego. Taka gra. To jest portal tego, mm, klucznika, bardzo mi się też podoba. Tutaj jest właśnie ten list tej dziewczyny Drifta, czy coś. On ma, on już jest na trzecim levelu, bo mu wymaksowałem. To jest taki zwykły, tutaj jest lodowa, tu jest taki czarny.
No i tu jest ten legendarny, pasujący właśnie do tego skina za zadania. Dobra, skiny, to co chyba każdy chce. Lama, lama to jest coś takiego. Zaraz wam pokażę. Hmm, kurde, nie to. To... O, lama, czekajcie, ja tutaj wszystko poustawiam. Lama tak się prezentuje, zwykła, z karnetu bojowego. Oczywiście plecaku nie ma w zestawie. Yy, także tak wygląda sobie lama. To jest lama taka lepsza trochę, w takim lepszym kostiumie. Mi się bardziej ta podoba, więc sobie ją ustawię. To jest lama w masce, to jest lama bez maski, to jest lama znowu w masce, ale z koroną. Trzeba wbić dziewięćdziesiąty dziewiąty level karnetu bojowego, żeby ją zdobyć. No i obecnie to mój brat ma, obecnie on gra tym. Tu jest jeszcze coś takiego, to jest chyba ze starej ram, lamy jeszcze. Tutaj jest taka bardziej diamentowa, srebrna. No i tu jest złota. Ta mi się bardzo podoba. Dobra, przejdźmy sobie do tego. Mój brat już go ma na takim... To jest zwykły, jak widzicie. Niczym się nie, nie prezentuje. Ma fajną, ma fajne spodnie i kurtkę. Yy, tak, tak on się prezentuje w takich strojach. Na razie go nie mam. Yy, tego mam już. Zdobyłem mu. No i ten zielony, ten jest bardzo spoko. Także, dobra, teraz to jest taki na drugim levelu, jak widzicie, ma tutaj fajne tatuaże. No i co, tutaj jest w kolorach różnych i obecnie ma tego, bo to jest taki biało-czerwony. Taki polski. No i to jest taki zielony, taki, ten już mi się bardziej nie podoba. Dobra, przejdźmy sobie do tego. Ten jest z karnetu bojowego. Na pierwszym levelu tak wygląda, a tak wygląda na drugim. No i tu ma takie tam o kolory. Ten jest chyba najlepszy. Dobra. E, ten się niczym nie różni prawie od tego, oprócz tym, że mają inny, inne włosy w ogóle ułożone. No tak to się niczym nie różnią. No i tutaj ma takie stroje, jak widzicie. Ten jest bardzo fajny, mi się podoba. No ten jest już taki średni. No ten jest najlepszy, ale mi się jakoś tak średnio podoba. Dobra, przechodzimy sobie do złotych skinów. Ten skin jest za zadania. To jest taki y, naukowiec, mech, coś takiego.
Mm, dobra. Możecie go oczywiście spotkać w kapsule. Mm, właśnie ten naukowiec, ciekawostka, bo ten naukowiec akurat wychodzi z kapsuły, z meteorytu. To można wejść do meteorytu i tam jest taka kapsuła. I tam właśnie można ją otworzyć, tam nikogo nie ma. I właśnie naukowiec stamtąd wyszedł, ten, jako normalny człowiek, a potem sobie zrobił zbroję i teraz ma coś takiego jak zbroja z mecha, coś takiego. Tutaj jest jeszcze na innym poziomie, ja tym sobie gram, ten jest fajny. No tutaj się różnią tylko twarzą, mój brat tym gra. No i co, tutaj jest ta dziewczyna Drifta słynna, ona tak wygląda na pierwszym poziomie, zwykła. Tutaj jest już na drugim, z kapturem i w masce, a tu już jest na trzecim. No a na czwartym, jak wbijemy pięćdziesiąty piąty level, to wygląda tak, naprawdę przekozacko. Jeszcze plecaka do niej nie mam, ale chcę zdobyć. No a tutaj wygląda tak. No jeszcze sobie to ustawię. No to wygląda jak Drift, tutaj wygląda już nieco śnieżniej, fajnie. Ale najbardziej to mi się ten podoba z tym. No w sumie wszystkie mi się podobają, ale to żeby zdobyć to trudno. A, ustawię sobie jeszcze tego. Yy, kilofy, no dobra. Dobra, także to był coś takiego. Tutaj jak widzicie można jeszcze wbić sobie tego astronautę. Tu jeszcze dalej jest drugi, to jest lotnia. Tutaj jest właśnie mech. Tego mecha można wygrać, robota. No i co, dobra, zagrajmy sobie jeszcze solówkę, żeby ten odcinek nie był aż taki krótki. Dobra, trochę to się będzie wczytywać, to widzimy się zaraz. Jeszcze wam zapomniałem pokazać ekranów wczytywania. Tak się prezentuje jeden z nich, tam wam może pod koniec odcinka pokażę. No i co, zaraz runda się zacznie. W poprzednim odcinku jakoś słabo mi wyszło, także myślę, że w tym będzie lepiej i za chwilę się widzimy. Także widzimy się po cięciu. Na meteoryt nie będę szedł, bo bardzo dużo osób na niego chodzi, bo tam są fajne rzeczy, można szybko wylądować. Mechów też jakoś nie będę zbierać, o tutaj są drony. Ale nie, my sobie polecimy gdzieś tutaj. Na wyrwę, myślę. Ostatnio mi bardzo dobrze szło na wyrwie. Poza nagraniem myślę, że w sumie zdecydowanie mi lepiej idzie, jak nie nagrywam. Dobra, polecimy sobie to, mam nadzieję, że nikt nie będzie. Ta lotnia bardzo fajnie pasuje do tego skina. O, mamy kałacha.
Znaczy, także ten skin jest za zadania, on nie jest w karnecie bojowym, możecie go zdobyć bez problemu. Chyba że komuś trudności, chyba że komuś trudności mm, są z zadaniami. Na przykład <clears throat> mały Michał. <clears throat> Także dobra. Myślę, że trochę mi utnie nagrania, bo jeszcze zostało pięć minut nagrania. Mm, także dobra, tu jest jeszcze skrzynia. Dobra, mam fajne rzeczy w miarę. A, to sobie wywalę w ogóle. Albo wezmę. Także jak widzicie, tam jest czas y, rakiety wyświetlony, kiedy się skończy sezon. Na szczęście jestem w strefie, to super. O, tam jest skrzynia. O, fajne rzeczy się trafiły. Nie no, serio. Dobra, zaraz sobie skoczę drugi raz. No, świetnie. Tutaj trochę kot mi przeszkadza, bo on drapie łóżko, jakiś jest głupi. Dobra, wypijmy sobie to. Gdzie jest ten gościu?
Nie wiem, gdzie on jest. No bym dostał pułapką mało co. Gdzie on jest? Nie no, może ja jestem ślepy, no ale ja nie wiem, gdzie on jest w ogóle. Kurde, on uciekł. Co za dziad. Gdzie on jest? Dobra, ja naprawdę nie wiem, gdzie on jest. Dobra, nie wiem, po prostu uciekł chyba. No, uciekł. Z pompy dostał. Znaczy nie pompy, tylko shotguna szybko, strzel- szybko strzelającego. I uciekł. Dobra, mordeczki, ja sobie dokończę ten odcinek. Dzięki za oglądanie, do następnego. Trzymajcie.